Pani Mario, wspaniały sukces. Pani powieść obyczajowa cieszy się ogromną popularnością. Skąd to wynika?
Dzień dobry. E, Bardzo się cieszę, że moja powieść Delight cieszy się bardzo dużą popularnością. Em, Skąd wynika fenomen? Chyba z wartości, jakie powieść niesie, z tożsamości, łączności z ojczyzną, z historią, rodziną.
Czy pamięta Pani moment, w którym zdecydowała, chcę być pisarką?
Tak, pamiętam. E, Bardzo dobrze. To był moment, gdy moje fragmenty e, z powieści ukazywały się w prasie. Mm, Pamiętam, że otrzymywałam wtedy bardzo dużo pozytywnych opinii.
A czy mogłaby Pani powiedzieć, skąd czerpie Pani inspirację do swoich książek?
A otóż z życia obserwuję ludzi, słucham rozmów. E, Czasem jedno zdanie może zapoczątkować nową historię.
Autorka ponad trzydziestu powieści i kilkudziesięciu opowiadań. Aktywistka i działaczka społeczna w czasie Powstania Warszawskiego. Pisarka otoczona była przez przyjaciół i powstańców. Została uwieczniona w filmie Powstanie Warszawskie. Pochowana w Alei Zasłużonych na Cmentarzu Powązkowskim w Warszawie.